Dzień dobry, jest czwartek, trzydziestego lipca. Rozpoczynamy briefing wideo Domu Maklerskiego T M S Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem analitykiem w Departamencie Analiz w Domu Maklerskim T M S Brokers. Tradycyjnie na początek kartka z kalendarza. Poznaliśmy już dziś produkcję przemysłową z Japonii, która okazała się dużo lepsza od konsensusu, co pozwoliło na silne wzrosty indeksu Nikkei. O godzinie dziewiątej trzydzieści poznaliśmy dynamikę P K B ze Szwecji, która także okazała się lepsza od oczekiwań, wyniosła jeden procent w ujęciu kwartał do kwartału wobec konsensusu na poziomie siedem przecinek dziewięć procent. Doprowadziło to do dość silnego umocnienia korony szwedzkiej. Kurs euro-S E K zniżkował z okolic dziewięć czterdzieści dziewięć do poziomu dziewięć czterdzieści cztery. Następnie o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt pięć poznaliśmy zgodną z konsensusem stopę bezrobocia z Niemiec, natomiast w kolejnych godzinach poznamy jeszcze indeks nastrojów konsumentów Komisji Europejskiej, inflację z Niemiec, która powinna wypaść nieco lepiej od konsensusu, przynajmniej tak wskazują jak na razie poznane odczyty z poszczególnych landów. Natomiast ze Stanów Zjednoczonych poznamy bardzo ważne dane o godzinie czternastej trzydzieści. Po pierwsze będzie to liczba nowo zarejestrowanych bezrobotnych i tutaj warto zwrócić uwagę na pewno na te dane, ponieważ we wczorajszym komunikacie Fed wskazał, że bardzo ważne będą właśnie dane z rynku pracy. Jeżeli będzie obserwowane da-, będzie obserwowana dalsza poprawa na rynku pracy, to należy liczyć się pewnie z podwyżką stóp procentowych już we wrześniu, choć oczywiście najważniejsze będą dane o zmianie zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, które poznamy w przyszły piątek. Ale o godzinie czternastej trzydzieści poznamy także anualizowaną dynamikę P K B z Stanów Zjednoczonych i tutaj konsensus zakłada odczyt na poziomie dwóch i pół procent. Naszym zdaniem istnieje bardzo duża szansa odczytu słabszego od konsensusu, ponieważ będą rewidowane dane zarówno za rok dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące czternasty, jak i pierwszy kwartał tego roku. Jeżeli te dane zostaną zrewidowane w górę, to automatycznie tutaj dynamika P K B kwartał do kwartału może okazać się niższa wtedy, co nie zmienia faktu, że ogólny obraz powinien być dość pozytywny, jednak początkowa reakcja dolara może być negatywna na właśnie ten wynik anualizowanej dynamiki P K B, która może wynieść nawet około dwóch procent. Przejdźmy do wykresów i właśnie na początek euro-dolar, czyli para z dolarem amerykańskim, która może silnie zareagować na te dane o czternastej trzydzieści. Naszym zdaniem możliwa będzie w przypadku słabych danych korekta w okolicy jeden dziesięć, jednak w kolejnych godzinach powinniśmy mieć do czynienia z kontynuacją spadków.
I jeszcze dziś możemy nawet osiągnąć poziom jeden zero dziewięć trzydzieści, jeżeli dane za P K B jako całość będą bardzo pozytywne. Z podobną sytuacją możemy mieć do czynienia na parze N Z D U S D, jednak tutaj sytuacja jest nieco inna, ponieważ ogólnie w ostatnich dniach sentyment wobec dolara nowozelandzkiego jest dość pozytywny, obniżka stóp procentowych i pojawiają się głosy, że wcale niekoniecznie kolejne obniżki muszą mieć miejsce, a już na pewno nie dwie pod-, obniżki stóp procentowych, więc tutaj ta przecena dolara nowozelandzkiego, którą obserwali-, obserwowaliśmy w ostatnich tygodniach, może być systematycznie znoszona i niewykluczone, że jeszcze w tym tygodniu no, osiągniemy nowe szczyty z tej dekady, trzeciej dekady lipca, na co wskazuje także dzisiejszy wykres dnia, w którym rekomendujemy kupno N Z D U S D właśnie tutaj przy tym ważnym wsparciu, na które składa się wzrostowa linia trendu, a także pięćdziesięcioprocentowe zniesienie wzrostów, które miały miejsce w trzeciej dekadzie lipca. Kolejne wykresy to na początek ropa, która wczoraj bardzo silnie odbijała, zresztą przedwczoraj też. Nieco, nieco przytłumione to odbicie zostało przez komunikat po posiedzeniu Fed, jednak cały czas znajdujemy się w okolicach czterdziestu dziewięciu dolarów. Jeżeli powrócimy powyżej właśnie czterdziestu dziewięciu dolarów, to należy liczyć się z testem czterdziestu dziewięciu sześćdziesiąt, a następnie być może nawet z podejściem do poziomu pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt w kolejnych dniach, już w przyszłym tygodniu prawdopodobnie, ale także ważne będą oczywiście jutrzejsze dane na temat ilości aktywnych wież wiertniczych, choć one nie wpływają w tak dużym stopniu na zmienność, jak chociażby wczorajsze dane o zapasach, które pozwoliły na tak silny wzrost cen ropy. Do wzrostów także przyczyniła się, przyczyniły się dane o tym, że produkcja w Stanach Zjednoczonych spadła dość silnie. I na koniec S and P, czyli amerykańska giełda, która dość pozytywnie zareagowała na wczorajszy komunikat po posiedzeniu Fed. Pozwoliło to na dotarcie do wsparcia na poziomie dwa tysiące sto dziesięć punktów. Obecnie obserwujemy wzrostową korektę. Słabe dane o P K B mogą przyczynić się do spadkowej korekty w okolice dwa tysiące stu punktów. Jednak, jak już wspominałem, zakładamy ogólny, dobry obraz P K B ze Stanów Zjednoczonych pomimo dość słabego odczytu za drugi kwartał, który będzie jednak wynikiem rewizji z poprzednich kwartałów i powinno to pozwolić na dalsze wzrosty indeksu S and P i być może jeszcze w tym tygodniu osiągniemy poziom dwa tysiące stu dwudziestu punktów. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstop T M S kropka p l.